Dzień dobry Państwu. Witam Państwa serdecznie via Warszawa. Dzisiejsza uroczysta konferencja, która pod patronatem prezydenta Bronisława Komorowskiego odbędzie się z Państwa udziałem w naszej szkole. Niestety nie dane było mi w niej wziąć udziału, ale mam dosyć ważne powody. Chcę Państwu życzyć, aby ta konferencja była bardzo owocna, żeby ten trudny temat, który pojawił się w naszej historii, mógł dzisiaj zostać z różnych stron odyskutowany i aby to stało się dla nas wszystkich poważną refleksją. Pewnie niewiele państw w swojej historii może zapisać zabójstwo prezydenta państwa. Jestem w tej chwili w Warszawie na konferencji 30-lecia Towarzystwa Szkół Twórczych. To właśnie dzięki współpracy z tym towarzystwem Opolska Trójka jest szkołą wyjątkową w regionie i pewnie w Polsce. Dziękuję wszystkim, którzy przyjęli zaproszenie jako prelegenci. Życzę wszystkim uczestnikom dzisiejszej konferencji, żeby po jej zakończeniu ten temat stał się jeszcze bardziej ważny, nie tylko w nauczaniu historii, ale również w refleksji nad państwem obywatelskim. Dziękuję.